W życiorysach świętych mówi się o tym, jacy byli pobożni, jacy byli spokojni, jacy byli, jak pościli, jakie mieli cnoty. Otóż Stanisław bynajmniej nie rokował nadziei na wielkiego świętego w klasycznym stylu. Kim był ten Stanisław Starowieyski, który doczekał się chwały błogosławionego?
To był człowiek, który miał niesamowitą potrzebę działania i aktywności. To znaczy nie zaspokojała go praca jedynie zawodowa i potem wrócić i być w domu. Miał tutaj niesamowity dar organizacyjny, to znaczy to zawsze się powtarzało, że dziadek był takim bardzo dobrym organizatorem.
Mówiąc o rekolekcjach organizowanych przez Stanisława Starowieyskiego i księdza Dominika Maja w Łaszczowie, warto wyobrazić sobie skalę tych wydarzeń. Może w pojedynczej grupie rekolekcyjnej uczestniczyło 100, ponad 100 osób, to może nie robić wrażenia. Ale jeżeli pomnożymy to przez liczbę rekolekcji, to się okaże, że każdego roku w takich rekolekcjach dla Akcji Katolickiej, dla KSM-u męskiego i żeńskiego uczestniczyło nawet kilka tysięcy osób.
Już umieram, nie zobaczę swojej rodziny ani ojczyzny na tym świecie. Jeśli wyjdziesz z obozu, odwiedź moją rodzinę w Łaszczowie i powiedz, żem zmarł w tym dniu świętym, w którym zmarł Chrystus. To były mniej więcej ostatnie słowa jego. Działo się to w Wielki Piątek. Śmierć jego wywarła bardzo silne wrażenie na wszystkich, choć byliśmy do oglądania śmierci przyzwyczajeni. Przy wynoszeniu jego ciała do trupiarni wszyscy zdjęli czapki, co się nigdy nie zdarzało. Jestem szczęśliwy, że dane mi było znać człowieka świętego.